Ku odkupieniu myśli witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o nadziei. W poprzednim odcinku mówiłem o wierze, więc jeśli jeszcze a, nie widziałeś, polecam się cofnąć o jeden odcinek, aby złapać spójność w temacie. Drugie kluczowe słowo z trzech, które będą tu poruszane, nadzieja. A i może takie dwa wersety odnośnie tematu. List do Hebrajczyków, rozdział jedenasty, werset pierwszy. Bo to wiara jest gwarantem spełnienia się naszej nadziei. Jest argumentem na rzeczywistość niewidzialną. I list do Rzymian, rozdział piąty, werset piąty. A nasza nadzieja jest niezawodna, bo opiera się na miłości samego Boga, którą ofiarowany nam Duch Święty wlał w nasze serca. Nadzieja, słuchajcie, chyba każdy z nas pokładał w czymś lub kimś nadzieję, w nowej czy starej miłości, a nasza nadzieja to często przyjaciele, koledzy, nowe miejsca zamieszkania, nowa praca, nowy start. Często ta nadzieja pryskała wraz z niespełnieniem się naszych oczekiwań. Często ktoś nas zawodził, odbierał nam tę nadzieję, za to w danej kwestii, jakby to poruszyć, człowiek bywa zawodny. Jeśli oprzesz swoją nadzieję tylko i wyłącznie na człowieku, możesz szybko zostać sprowadzonym do poziomu, w którym nie ma już tej nadziei. Mówimy często, że nadzieja umiera ostatnia, że wierzy się do końca. Znowu ta, ta wiara z tą nadzieją to jest taki wspólny mianownik. Ale czy wierzymy? Czy w momencie, gdy nasza drużyna przegrywa jeden zero w meczu o mistrza kraju, nie wiem, mistrza Europy, cokolwiek, bez względu na, na system roz, rozgrywek, na zegarze mija ostatnia doliczona minuta gry. W dodatku są to jej ostatnie sekundy i piłka toczy się właściwie na naszej połowie, a nie na połowie przeciwnika. Czy wierzymy? Czy mamy jeszcze nadzieję, że coś się jeszcze wydarzy w tym meczu, że, że coś się zmieni? Być może. Jest to pewnie kwestia indywidualna, ale myślę, że raczej większość osób a podejdzie do tematu ze zrezygnowaniem. Pogodzi się z tym, że, że ich drużyna przegrała. Jednak widzisz, nadzieja pokładana w Bogu to gwarancja pewności. Dlaczego? Bo nadzieja na choćby obietnice, o których mówi Bóg, poparta jest przez wiarę.
A tak jak mówiłem, ta wiara nie jest tylko wiarą w coś martwego. A jest to wiara w żywego Boga, którego odczuwa się poprzez utrzymanie z Nim relacji. Nie jest to ślepa wiara w nic, czy też w coś lub kogoś, kogo nie jesteś w stanie dotknąć. Fizycznie nie jesteś oczywiście z perspektywy i z pozycji tutaj człowieka w ciele. Duchowo jednak jesteś w stanie odczuć Boga, odczuć tą relację. Nie jest to tylko martwe. Dlatego mam nadzieję w Bogu, że gdy umrę, to na podstawie mojej szczerej wiary wyznanej ustami, na podstawie mego nowonarodzenia i przemiany zostanę zbawiony i uratowany od kary, którą poniósł na krzyż i przybił do krzyża za mnie Jezus Chrystus. Jeśli jednak nie ma w tobie, w twoim życiu Jezusa, tego biblijnego Jezusa, nie ma w tobie Ducha Świętego, poprzez którego jesteś w stanie odczuwać Boga i mieć z Nim relację, to nie masz nadziei na cokolwiek. Zostaje ci pokładanie nadziei w ludziach, systemach politycznych czy religijnych, a, które de facto stworzyli ludzie, ci sami ludzie. Zostaje ci wiara w siebie, w twoje umiejętności, a, które też w pewnym momencie życia mogą cię zawieść, a już na pewno zdadzą się na nic w dniu twojej śmierci w ciele. Pamiętaj, że człowiek, który jest martwy duchowo, umrze dwa razy. I w ciele, i w duchu, na sądzie ostatecznym, gdy poniesie karę. Człowiek duchowo zrodzony z Boga umrze tylko raz, w ciele, by potem przejść do życia. Będą też tacy, a, którzy nie umrą ani razu, jakby przywołując tutaj temat pochwycenia, ale jest to osobny temat, mówiłem troszkę o tym też w jednym z poprzednich odcinków. To jest teraz mniej istotne. A najważniejsze jest to, abyś oparł swoją nadzieję na Bogu poprzez wiarę, a poznasz, czym jest prawdziwa miłość. I o tej miłości, która jest najmocniejszą stroną tej całej trójki i jest jakby uzupełnieniem, wypełnieniem tej serii tych trzech odcinków. Będę mówił w następnym odcinku. Tymczasem nadzieja.